600 years.
Siemano, ja jestem Pxd520. To jest poradnik do tego, jak zrobić tą armatkę, którą widzieliście na filmie wbita do fart. Tak, pytał mnie już o to jeden widz, więc postanowiłem, że nagram taki poradnik. No to zabierajmy się do budowania. Do zbudowania tej armatki będziemy potrzebowali jakiegoś budulcu, guzików drewnianych albo kamiennych, zwykłych torów aktywowanych, minecartów z TNT, czyli wózków z TNT i oczywiście TNT. Najpierw robimy taką platformę, taką na 5 kratek. Jest 5? Jest 5. I stawiamy tu na końcu taki klocek. Teraz stawiamy tory. Dajemy aktywator rail w tym miejscu. Teraz stawiamy TNT, żeby móc postawić bloki. Te później, o tu. I na dwie kratki w górę. Teraz stawiamy w tym miejscu nasz budulec, w moim przypadku obsydian. I tutaj. Jeszcze tu. I to wszystko musimy obłożyć torami. Byle jak, byleby były tory na tym, bo bloki pod torami się nie niszczą. Więc jak tu będziemy mieli bloki, to ta armatka się nie będzie niszczyć, ale takie bloki, raczej nie bloki, ale guziki będą się niszczyły. No. I to tak jakoś wygląda. Tak się to prezentuje. Taką. I tutaj w tym miejscu stawiamy wózki. Żeby to jakkolwiek poleciało, żeby po prostu to TNT stąd wyleciało i cała ta armatka się nie zniszczyła, musimy dać 4. Minimum. 4. No i strzeli to tak. Słabo, ale przynajmniej poleci. Widzimy. Poleciało to naprawdę słabo, ale zniszczyło, jak widzimy, dużo. No i w miarę jak ta ściana będzie się przesuwać, czyli jak będziemy musieli dalej strzelać, będziemy musieli więcej tych wózków ładować. Żeby przebić to, będziemy musieli na końcu ze 20 ładować, więc no i zobaczycie, jak to niszczy. No. No, słabo to teraz strzeliło. To już naprawdę dużo. Zobaczcie, jak to szybko strzeli. Prawie nie będzie widać, jak leci, więc patrzcie. Widzieliście? No. No to jest idealne do grifów. Jak będziecie chcieli się gdzieś wbić, to niszczy tam po 5, może 4 kratki w przód. No i strzelamy.
Tutaj przejdę i patrzcie. O, aż laga miałem, tak szybko leci. O, i widzicie, już tutaj do cave'a się wbiliśmy. Taką armatką naprawdę bardzo łatwo jest wbić do gildii. No. No i to byłoby na tyle w tym poradniku. Zapraszam do subskrybowania kanału. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę. No. No i tyle. Siema.